Szanowni Państwo, drodzy maturzyści, z tej strony Anita Strzebińczyk z Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. W ramach wirtualnego Dnia Otwartego chciałam zaprosić Państwa do wysłuchania wykładu z dziedziny prawa cywilnego. Prawo cywilne reguluje stosunki społeczne z wielu różnych dziedzin, z którymi na pewno już mieliście do czynienia. Zajmuje się na przykład umowami, prawem własności, stosunkami rodzinnymi, czy na przykład prawem spadkowym. Dzisiejszy temat będzie dotyczył tak zwanej części ogólnej prawa cywilnego, z którą będziecie mogli zapoznać się, studiując na Wydziale Prawa i Administracji jako jeden z pierwszych przedmiotów realizowanych w trakcie studiów. Dzisiejszy temat, mam nadzieję, że Państwa przede wszystkim też zainteresuje, ponieważ coraz więcej naszej aktywności przenosi się do internetu. W internecie dokonujemy zakupów online, prowadzimy rozmowy, uczestniczymy w pewnych forach dyskusyjnych, a także ostatnio coraz więcej aktywności edukacyjnych przeniosło się do internetu. W związku z tym w temacie chciałam przede wszystkim zastanowić się, czy dobra osobiste także mogą podlegać naruszeniu w internecie. I chciałam, abyśmy zastanowili się nad tymi zagadnieniami z kilku perspektyw. Pierwsze pytanie, na które będziemy starali się odpowiedzieć, to jest pytanie w ogóle, czym są dobra osobiste osoby fizycznej? Drugie pytanie będzie dotyczyło tego, kiedy mamy tak naprawdę do czynienia z naruszeniem dóbr osobistych, dlaczego naruszenie dóbr osobistych w internecie także jest możliwe oraz na zakończenie krótko chciałam przybliżyć środki ochrony dóbr osobistych, które są przewidziane w prawie cywilnym. Także chciałam, abyśmy się zajęli tymi zagadnieniami. Najpierw troszkę teorii. Czym w ogóle są dobra osobiste osoby fizycznej? W prawie cywilnym nie mamy takiej definicji legalnej, definicji występującej w ustawie, która określałaby, czym są dobra osobiste. Dlatego będziemy musieli posłużyć się określeniami, które są wypracowane w doktrynie. W związku z tym pod pojęciem dóbr osobistych określamy pewne wartości, które są ściśle związane z jednostką ludzką. Są to pewne indywidualne wartości świata uczuć, stanu życia psychicznego człowieka. I zgodnie z tą wizją możemy mówić o takim podejściu subiektywnym, które było dawniej reprezentowane w polskiej doktrynie prawa cywilnego, a obecnie jednak podchodzimy do tego zagadnienia inaczej. Przede wszystkim oprócz tych subiektywnych odczuć uwzględniane są także reakcje opinii społecznej i pewne oceny, które w społeczeństwie funkcjonują w danym kontekście sytuacyjnym. I to też jest brane pod uwagę przy rozstrzygnięciu, czy na przykład doszło do naruszenia dobra osobistego. W związku z tym możemy stwierdzić, że dobra osobiste to pewne wartości, które dotyczą każdego człowieka i one dotyczą takich zagadnień jak integralności fizycznej, psychicznej człowieka, które indywidualizują człowieka, stanowią o jego godności czy też pozycji w społeczeństwie i służą pewnej realizacji jednostki ludzkiej. I to jest taka definicja wyrażana przede wszystkim przez pana profesora Radwańskiego, ale nie tylko przez tego pana profesora, ale także przez innych przedstawicieli współcześnie w doktrynie. I pamiętajmy o tym, że takie dobra osobiste przysługują każdej osobie fizycznej, niezależnie od wieku, od obywatelstwa, od pozycji społecznej, także przysługują każdemu. Jakie są cechy takich dóbr osobistych? Przede wszystkim są one niemajątkowe, to oznacza, że nie możemy ich wyrazić w pieniądzu, chociaż częściowo mogą wpływać na sytuację majątkową osoby. Dochodzi często do tak zwanej teraz komercjalizacji dóbr osobistych, kiedy na przykład można pobierać wynagrodzenie z tytułu na przykład wskazania, przekazania na przykład jakiegoś zdjęcia do reklamy. Są też to prawa bezwzględne. To oznacza, że nie mogą, są to prawa bezwzględne. To oznacza, że każdy inny uczestnik musi je respektować, oczywiście poza podmiotem, któremu to prawo przysługuje. Są to też prawa niezbywalne, czyli nie możemy ich przenieść przez czynność prawną na inną osobę, na przykład przez umowę. I także nie są dziedziczne, czyli nie wchodzą w skład spadku i gasną w momencie śmierci danej osoby fizycznej. Na pewno zastanawiacie się, ile mamy dóbr osobistych w prawie cywilnym. O co tak naprawdę chodzi? Katalog dóbr osobistych jest uregulowany w artykule 23 Kodeksu Cywilnego i jak możecie zauważyć, jest tych dóbr bardzo wiele. Czy to są tylko te dobra, które są w artykule 23 wyraźnie wymienione? No nie, ponieważ ten katalog jest tak zwanym katalogiem otwartym i to oznacza, że także inne typy dóbr osobistych mogą być kształtowane w doktrynie albo w orzecznictwie. I podejście to gwarantuje taką oczekiwaną, potrzebną elastyczność, ponieważ nie zawsze regulacje prawne podążają za zmieniającą się rzeczywistością. I taka sytuacja będzie dotyczyła oczywiście też naruszenia dóbr osobistych w internecie. I doktryna czy judykatura uznały na przykład oprócz tych dóbr z artykułu 23 Na przykład takie dobra jak stan cywilny, głos człowieka, czy intymność i prywatność życia każdego człowieka. Tak? Także to są takie dobra, które nie zostały co prawda wymienione w artykule 23, ale są jako dobra osobiste uznawane. Jak widzicie na prezentacji, tych dóbr osobistych mamy bardzo, bardzo wiele i trudno tak naprawdę stwierdzić, ile jeszcze takich dóbr będzie gdzieś tam odkrywanych w przyszłości, natomiast na dzień dzisiejszy katalog jest już bardzo bogaty. Drugie takie nasze zagadnienie interesujące w tym temacie dotyczy tego, kiedy tak naprawdę dochodzi do naruszenia dóbr osobistych, kiedy mamy do czynienia z naruszeniem dóbr osobistych. I pamiętajmy, że przede wszystkim dobra osobiste są chronione nie tylko przez prawo cywilne, w szczególności oczywiście kodeks cywilny tutaj mam na myśli, ale również na podstawie aktów prawa międzynarodowego oraz konstytucji, czy też regulacji z innych dziedzin prawa niż prawo cywilne. Kiedy mamy do czynienia z naruszeniem dóbr osobistych w prawie cywilnym, oczywiście musimy zapoznać się z takimi dwoma trudnymi pojęciami. Pierwsze pojęcie to jest tak zwana bezprawność i drugie pojęcie to jest właśnie domniemanie bezprawności. Pamiętajmy o tym, że każde działanie, które zagraża dobru osobistemu albo je narusza, jest bezprawne. Natomiast domniemanie kształtuje pewną pozytywną sytuację dla osoby, której dobro zostało naruszone, ponieważ osoba naruszająca musi udowodnić, że była do tego uprawniona, czyli że jej działania właśnie nie były bezprawne. Kiedy tak naprawdę doszłoby do naruszenia dóbr osobistych, ale to działanie będzie zgodne z prawem? No wtedy, kiedy nastąpią takie okoliczności, jak na przykład udzielenie zgody przez osobę uprawnioną. Czyli wtedy, kiedy uzyskamy zgodę na pewne działanie, to nie dojdzie do naruszenia dóbr osobistych. Taka zgoda może być wyrażona w dowolny sposób i kiedy dochodzi do takich sytuacji? No przede wszystkim pierwsza taka sytuacja, kiedy jesteśmy u dentysty i poddajemy się zabiegowi plombowania zębów, wyrażamy zgodę na tą ingerencję. Drugi taki przykład ze świata sportu, kiedy na przykład uczestniczymy w bokserskich zawodach sportowych. W tym przypadku również doszłoby do naruszenia wielu dóbr osobistych, jak na przykład nawet życia, tak, zdrowia. Natomiast ten udział gwarantuje właśnie to, ta zgoda na udział właśnie gwarantuje, że nie dojdzie do naruszenia dóbr osobistych. I oczywiście trzeci taki przykład, który możemy sobie przytoczyć, to jest zgoda na wykorzystanie zdjęcia na przykład w kampanii reklamowej, tak? Czyli w tym przypadku nie dojdzie do naruszenia dóbr osobistych. Pamiętajmy o tym też, że ta zgoda Jest ograniczona pewnymi regulacjami prawnymi, tak, czyli nie na wszystko możemy się zgodzić. Na przykład zakaz eutanazji nas tutaj ogranicza. Czy też pamiętajmy o tym też, że zgoda dotyczy konkretnego dobra osobistego i dobra tylko tej konkretnej osoby. Czyli jeżeli na przykład prowadzimy korespondencję i chcielibyśmy ujawnić treść SMS-ów czy maili, to musimy uzyskać zgodę nadawcy. I pamiętajmy też o tym, że taką zgodę możemy cofnąć do czasu podjęcia ingerencji, czyli na przykład jeżeli zgodziliśmy się na operację, to możemy taką zgodę wycofać w zasadzie tuż przed operacją. Druga taka sytuacja, która wskazuje, że działanie jest dopuszczalne, tak, czyli nie jest bezprawne, wtedy, kiedy działamy na podstawie obowiązujących przepisów prawa albo wykonujemy pewne prawo podmiotowe. Kilka takich przykładów. Pierwszy przykład z prawa cywilnego, taki klasyczny, kiedy jestem właścicielem lokalu mieszkalnego i wynajmuję to mieszkanie, to wtedy mam prawo do kontrolowania stanu tego lokalu, natomiast nie naruszam nietykalności mieszkania najemcy, natomiast jeżeli już doszłoby do zainstalowania ukrytych kamer czy podsłuchów, to wtedy doszłoby do naruszenia oczywiście dóbr osobistych. Druga taka sytuacja, z którą być może większość z Was miała już do czynienia, dotyczy sytuacji kontroli drogowej. Policjant jest do tego uprawniony i może sprawdzić dokumenty kierującego pojazdem i nie dojdzie do naruszenia dóbr osobistych. Inne takie sytuacje dotyczą na przykład publikacji listu gończego, czy też na przykład osadzenia w więzieniu na karę pozbawienia wolności. Tutaj też nie dochodzi do naruszenia dóbr osobistych. Trzecia taka przesłanka, która jest również w doktrynie podnoszona, to jest działanie podjęte w obronie uzasadnionego interesu publicznego lub prywatnego, ale przyjmuje się, że powinny to być sytuacje wskazane przez przepis ustawowy. I pamiętajmy o tym też, co jest ważne, jeżeli doszłoby do naruszenia dóbr osobistych kilku osób, na przykład jeżeli wzajemnie ktoś by się obrażał, to w tym przypadku każdy ze sprawców ponosi właśnie odpowiedzialność za naruszenie dóbr osobistych. Przechodząc do naszego zagadnienia, które tak naprawdę jest kluczowym w trakcie dzisiejszej prezentacji, chciałam, abyśmy zastanowili się nad tym, dlaczego naruszenie dóbr osobistych w internecie także jest możliwe i jakie dobra mogą podlegać naruszeniu w internecie. Najczęściej w doktrynie wymienia się takie dobra jak nazwisko, wizerunek, tajemnica korespondencji, cześć, dobre imię, prywatność czy pseudonim. Pojawiają się także głosy w doktrynie, że praktycznie każde z tych dóbr, o których rozmawialiśmy sobie na początku, ustalając katalog tych dóbr osobistych, może podlegać naruszeniu w internecie.
W związku z naruszeniami dóbr osobistych w internecie pojawiają się problemy, które możemy zaklasyfikować w kilka takich sytuacji. Pierwsza sytuacja to ustalenie, czy tak naprawdę w ogóle doszło do naruszenia dobra osobistego. I drugim takim problemem jest ustalenie, które dobro osobiste zostało naruszone w danym przypadku. I ostatni dosyć duży problem dotyczy też często wskazania osób odpowiedzialnych za naruszenie dobra osobistego i ewentualnie wskazanie tych sytuacji, kiedy osoby te nie ponosiłyby odpowiedzialności. To jest bardzo aktualny problem. Kilka takich pytań zastanawiających. Być może nie zastanawialiście się jeszcze nad tym, czy na przykład pliki cookies, tak bardzo aktualne obecnie, niosą pewne niebezpieczeństwa dla niektórych dóbr osobistych. Czym jest sniffing i czy może także naruszać dobra osobiste? Jak myślicie, czy usługa Street View w ramach Google Maps jest całkowicie bezpieczna dla naszych dóbr osobistych? Na pewno każdy z Was otrzymuje jakiś spam na skrzynkę mailową, czy też często posługujecie się linkami i czasami też możemy zastanowić się, czy takie działania mogą nieść pewne zagrożenia. To są tematy, które pozostają otwarte i są coraz to częściej przedmiotem różnych opracowań, czy też orzeczeń, które pojawiają się nie tylko w Polsce, ale też w orzecznictwie innych krajów. Nasze polskie orzecznictwo Sądu Najwyższego i sądów niższych instancji dostarcza coraz więcej przykładów ochrony dóbr osobistych w różnych aktywnościach, które są dokonywane w internecie. Mam tu na myśli aktywności na forach dyskusyjnych, na portalach opiniodawczych czy portalach społecznościowych, bardzo popularnych ostatnimi czasy. I mamy już kilka takich orzeczeń, które chciałam krótko przedstawić, aby zainteresować Was właśnie tymi zagadnieniami. Pierwsze takie orzeczenie dotyczy internetowych portali dyskusyjnych i ochrony dóbr osobistych. W tej sytuacji mieliśmy powoda, który był aktywnym uczestnikiem konta na forum mieszkańców, był to serwis prywatny i osoba tam korzystała z pewnego niku, ale ten nick nie był identyfikowany na forum, nawet wśród moderatorów, także nie wiedziano tak naprawdę, kto się pod tym kryje. Oczywiście doszło do sytuacji konfliktowej, powód nie zachował regulaminu, stosował wypowiedzi prowokujące, natomiast moderator forum zamieścił też konkretny post, jaka moderacja, jakie forum i wskazał tam właśnie <clears throat> I użył pewnych obraźliwych sformułowań. Po długotrwałym oczywiście konflikcie powoda też jego żony, która także była moderatorką na tym forum, nastąpiło bezterminowe zablokowanie konta i powstał oczywiście spór, przede wszystkim o naruszenie czci oraz o przywrócenie funkcjonalności konta. Sąd Najwyższy stwierdził, że w tym przypadku dla oceny, czy doszło do naruszenia dobra osobistego, decydujące znaczenie ma to, że osoba nie posługuje się tylko nickiem, ale także ten nick jest rozpoznawalny dla tej osoby i dla jej otoczenia. Także tutaj w tym przypadku, w tym środowisku internetowym, było to zamknięte forum, no nie doszło do naruszenia dóbr osobistych, ponieważ nikt tak naprawdę nie wiedział, kto się kryje pod tym nickiem. Drugie takie ciekawe orzeczenie dotyczy portali opiniodawczych, na których często umieszczamy opinie dotyczące pewnych usług i one mają też duże znaczenie czasami dla osób, które wykonują zawody zaufania publicznego, czy też oczywiście często mają wpływ na działalność innych podmiotów. I także na tych portalach opiniodawczych może dochodzić do naruszenia dóbr osobistych. I takie ciekawe orzeczenie, które mówi nam o tym, czy doszło do naruszenia dóbr osobistych, to jest wyrok Sądu Najwyższego z 18 stycznia 2013 roku. Dotyczył pewnego adwokata i portalu opiniodawczego, gdzie było opisanych 646 prawników i wystawiano tam opinie, ponad 100 opinii. I były to oczywiście opinie, które były własnością autorów, czyli tych osób, które dokonywały wpisów. I właściciel miał także możliwości usuwania takich wpisów i także była możliwość wystawiania ocen osobom. I pojawił się oczywiście pewien wpis na tym portalu, który nie polecał danego adwokata. Tak, oczywiście były to opinie, także nie zna się na tym, co robi, jest niekompetentny. Oczywiście oprócz tego jednego wpisu pojawiły się także inne wpisy, które były bardzo pozytywne wobec tego adwokata. Powód zwrócił się do pozwanego właściciela serwisu o udostępnienie danych tej osoby, a także o usunięcie wpisu i w zasadzie wszystkich innych opinii już na etapie procesu, żeby nie zostały dokonywane jakiekolwiek opinie co do tej osoby, jego działalności, czy też prowadzonej kancelarii. Oczywiście Sąd Najwyższy stwierdził, że akurat tutaj w tym przypadku nie doszło do naruszenia dobra osobistego, ponieważ wpis nie zawierał żadnych wulgaryzmów, nie odnosił się w granicach przekraczających dozwolone formy wypowiedzi w internecie do tego adwokata i w związku z tym Sąd Najwyższy stwierdził, że nie doszło tutaj do naruszenia dóbr osobistych danej osoby. Oczywiście motywował to także pewną swobodą wypowiedzi, możliwością wyrażania pewnych subiektywnych odczuć w internecie. Także tutaj też Sąd Najwyższy uwzględnił te kryteria obiektywne. Kolejne takie zagadnienie dotyczyło platform aukcyjnych, na których bardzo często pewnie dokonujecie różnego rodzaju zakupu i na pewno już nie jeden z Was miał właśnie do czynienia z takimi platformami aukcyjnymi, gdzie jest też system komentarzy, czasami pewne fora. I oczywiście spór tutaj dotyczył dwóch stron, założyciela, zarządcy tej platformy aukcyjnej oraz użytkownika serwisu, który miał tam wiele kont. I oczywiście usunięto aukcję, w której licytował, zawieszono jego konto, motywowano to naruszeniem regulaminu. Oczywiście był to użytkownik, który miał wiele, wiele naprawdę pozytywnych komentarzy, kilka oczywiście negatywnych i po tej sytuacji nastąpiła pewna dyskusja także na forum i pracownik tego serwisu złożył oświadczenie, w którym oczywiście odniósł się do zakończenia współpracy z danym osobnikiem, tak, i wskazał też pewne cechy dotyczące tego osobnika, które on miał kierować wobec użytkowników, administratorów. Zarzucano mu zniechęcanie innych użytkowników, nieuczciwość. Także bardzo, bardzo tutaj, jakby to powiedzieć, określenia, które godziły w ochronę dóbr osobistych tej osoby. Natomiast problem dotyczył tego, czy tej nazwie użytkownika możemy przyznać ochronę. I Sąd Najwyższy właśnie nazwie użytkownika na takim portalu aukcyjnym przyznał ochronę podobną jak nazwisku, pseudonimowi czy firmie, tak? Także tutaj, jakby to powiedzieć, to jest takie orzeczenie z tytułu właśnie portali aukcyjnych. No i na koniec w zasadzie też takie jedno z, można powiedzieć, pierwszych orzeczeń dotyczących portali społecznościowych, które coraz bardziej stają się popularne. Doszło do naruszenia prywatności, ale oczywiście nie tylko tego dobra osobistego, przez utworzenie fikcyjnego profilu pewnej osoby, która nie była użytkownikiem tego portalu. I w związku z tym przede wszystkim naruszono imię, nazwisko tej osoby, numer telefonu i także umieszczono tam zdjęcia. I przede wszystkim informacje poniżające tą osobę w opinii publicznej. I oczywiście sąd tutaj akurat apelacyjny we Wrocławiu przyznał ochronę tej osobie, stwierdził, że doszło do naruszenia dóbr osobistych i także stwierdził, że regulamin takiego portalu wiąże tylko tą osobę, która jest użytkownikiem tego portalu. Także naruszenie dóbr osobistych może mieć miejsce w wielu różnych aspektach i pamiętajmy o tym też, że bardzo często Łatwo nam stwierdzić, kto jest sprawcą, jeżeli jesteśmy w stanie zidentyfikować osobę, która dokonuje na przykład wpisu, która zakłada fikcyjne konto na portalu społecznościowym, ale nie jest to często takie łatwe, ponieważ w internecie panuje dosyć duża anonimowość i nie zawsze możemy uzyskać dostęp do danych tej osoby. Bardzo często jest to powoływane tutaj przez tajemnicę komunikacyjną. Także bardzo, bardzo różne są tutaj powody, natomiast częściowo orzecznictwo przyznaje tą ochronę. Oprócz tej osoby, która umieszcza pewne treści, na przykład jakiś autor wpisu czy bloger, także mogą ponosić odpowiedzialność też inne podmioty, ale wtedy, kiedy one mają wpływ na tą treść. I taki usługodawca, który świadczy właśnie pewne usługi dostępu do portalu dyskusyjnego, nie ma oczywiście obowiązku identyfikacji osoby, która dokonuje wpis, natomiast jeżeli dowiedział się, że ten wpis narusza to dobro i nie usunął go niezwłocznie, to wtedy może ponosić taką odpowiedzialność, tak? Czyli nie tylko osoba, która dokonuje tego naruszenia, ale także inny podmiot świadczący tutaj właśnie usługi w internecie. I na zakończenie czwarte nasze takie zagadnienie, wokół którego koncentrują się nasze rozważania, dotyczy środków ochrony dóbr osobistych, które są przewidziane przez prawo cywilne. Pamiętajmy o tym, <laughs> tak jak sobie mówiliśmy na początku, dobra osobiste są chronione nie tylko przez prawo cywilne, ale też przez inne dziedziny prawa i czasami może dojść do zbiegu środków ochronnych z prawa cywilnego z innymi, na przykład z zakresu prawa prasowego czy prawa autorskiego. I takie roszczenia są realizowane w procesie cywilnym za pomocą pewnych powództw. Natomiast chciałam, żebyśmy sobie krótko przybliżyli, jakie powództwa przysługują. Pierwsze to jest takie powództwo o ustalenie. W sytuacji, kiedy dobro osobiste zostało zagrożone naruszeniem albo zostało także naruszone. Czyli możemy żądać ustalenia właśnie istnienia stosunku prawnego lub prawa, bądź także nieistnienia. Także to jest takie dosyć ogólne powództwo, które także może być stosowane w przypadku ochrony dóbr osobistych. Drugie takie powództwo, które jest wyraźnie uregulowane już w artykule 24, czyli zaraz w tym miejscu, które następuje po artykule 23, jak pamiętacie, katalog dóbr osobistych jest w artykule 23 uregulowany. Przede wszystkim, kiedy także mamy do czynienia albo już z zagrożeniem, czy też z naruszeniem i można na przykład w różny sposób żądać zaniechania, jeżeli doszło na przykład do publikacji materiałów, które naruszają dobro osobiste, to można żądać zaniechania publikacji, żądać usunięcia na przykład jakiegoś zdjęcia, czy też żądać od właściciela nieruchomości, na której znajduje się na przykład jakaś powierzchnia reklamowa, czy jakiś baner, usunięcia właśnie tego baneru, jeżeli on narusza dobra osobiste.
Następne powództwo to jest powództwo o dopełnienie tych wszystkich czynności, które są potrzebne do usunięcia skutków naruszenia, czyli jeżeli już doszło do takiego naruszenia, możemy na przykład wymagać, aby osoba złożyła oświadczenie o odpowiedniej treści, na przykład w gazecie często się znajdują takie przeprosiny. Może żądać wycofania ze sprzedaży książki, czy także na przykład żądać właśnie usunięcia tego fikcyjnego portalu, fikcyjnego konta na portalu społecznościowym. Mamy jeszcze dwa takie powództwa, w zasadzie powództwo o zadośćuczynienie pieniężne lub zapłatę odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany cel społeczny. To jest także powództwo z artykułu 24 Kodeksu Cywilnego. Natomiast poza tymi roszczeniami, tak, czyli tymi środkami ochrony majątkowej, także możemy żądać powództwa o odszkodowanie wtedy, kiedy są spełnione przesłanki z dziedziny prawa zobowiązań. Na tyle może sygnalizuję, jeśli chodzi o prawo zobowiązań, będziecie mogli dokładnie poznać tą dziedzinę i zapoznać się właśnie z odpowiedzialnością odszkodowawczą. Także to też może być wykorzystywane do ochrony dóbr osobistych. Natomiast pamiętajmy o tym, że te wszystkie środki możemy stosować wobec wszystkich podmiotów, czyli osób fizycznych, osób prawnych i takich jednostek z artykułu 33 ze znaczkiem 1, które nie mają osobowości prawnej, ale mają zdolność prawną. Także wobec tych podmiotów możemy kierować te środki. I pamiętajmy o tym, tak już podsumowując nasz wykład, przede wszystkim jeżeli dochodzi do naruszenia dóbr osobistych w internecie, musimy pamiętać o tym, aby ustalić przede wszystkim, przez kogo zostały opublikowane te treści. Czy przez wydawcę, administratora portalu, czy użytkownika forum, jakiegoś blogera, tak? Także przede wszystkim to jest pierwsze zadanie. Drugie zadanie dotyczy zachowania dowodów, czyli tej wiarygodnej wiadomości o tym, że dane są bezprawne, to co sobie mówiliśmy. Wskazać oczywiście, która treść narusza dobra osobiste, tak? Nie możemy tego jakoś tak ogólnie formować, musimy konkretnie to wskazać. No i jeżeli nie dojdziemy tutaj do porozumienia, to pozostaje etap drogi sądowej. Także takie są możliwości tutaj ochrony w przypadku naruszenia dóbr osobistych w internecie. Kolejne takie ciekawe pytania, czy osoby prawne i inne podmioty mają dobra osobiste, tak? Czyli mówiliśmy sobie o osobach fizycznych, każdy człowiek, tak? Natomiast oprócz osób fizycznych mamy też inne podmioty. Pewnie zastanawiacie się, do jakiego sądu musielibyśmy złożyć taki pozew, czy też czy przedsiębiorcy mają dobra osobiste, czy mogą je w jakiś sposób chronić. Na to pytanie i wiele innych pytań będziecie mogli uzyskać odpowiedzi, studiując właśnie na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Serdecznie zapraszamy. Natomiast co jest jeszcze dla nas ważne, została uruchomiona strona dla Państwa z informacjami pod adresem Mamy tam aktualne informacje dotyczące właśnie studiowania na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Także dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zachęcam do studiowania, a na ten czas życzę przede wszystkim wielu sukcesów edukacyjnych i wszystkiego dobrego dla Państwa. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.